Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś wam pokażę tylko se- pierwszą serię Hero Zero P na P L trzy. To jest mój pierwszy, pierwszy odcinek z gry, więc proszę o wyrozumiałość. Yy, nie wiem dokładnie, czy jest dźwięk, ale raczej jest, więc wiecie, ja chcę tylko wam pokazać, to będzie dziesięciominutowy, coś około dziesięciu minut odcinek, bo nie mam pełnej wersji wykupionego Bandicama, a chcę od-, nagrywać Bandicamem, bo innego programu nie znam. No to tak, no to zaczynajmy. Ja tam mam sto siedemdziesiąt osiem poziom, jak, jak zaraz zobaczycie. Jak dla mnie są bardzo słabe staty, bo to konto dostałem od brata, który bardzo długo nie gra. No widzicie, włączyłem sobie prasę, bo mi się nie grać o tej godzinie, ale jeszcze yy, chciałem yy, tu mam wiadomości z drużyny, coś tam mi piszą. Zaraz zobaczymy. Znaczy jeden, jeden ten. Na razie jakie lagi. Mhm. Nie pomagam. No to dzisiaj będzie kr-, bardzo króciutki odcinek. Który wam pokażę drużynę. Tu jak widzicie wszystko rozbudowanie na maksa. Tu moje, pokażę wam naszego przywódcę. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co ja bym ulepszyć w statystykach. Bo ja myślę, że takie są lepsze, ale to jest niby na limicie. Tak jest jeszcze gorzej. Albo nie, bo to i tak sobie nie mam. Dobra. No to więc wiecie. Trzeba posprzedawać. Nie wiem, kiedy będzie odcinek z, właśnie z Hero Zero, ale wiem, że to jest mój pierwszy odcinek.
No. Tu miałam za zbyt dużo pieniędzy, żeby robić staty, yy, więc co, co pójdzie mniej taniej? No pewien trud raz, ale jest. No, jak chcecie, piszcie w komentarzu, yy, no właśnie w wiadomości mi wysłajcie, jaki byście chcieli odcinek, z czego muszę przerwać pracę, później sobie włączę skończę odcineczek. Musimy sobie zrobić y, zadanie, zadanko nadzwyczajne. Tu dzisiaj zacząłem, ale chyba przegram, więc nie wiem. O, wygrałem, dobra. Nie wiedziałem, bo atakowałem wcześniej y, drugiego, to jeszcze nie atakowałem tego, więc mm, słabo. Dobra, idziemy dalej atakować. Mam już cztery minuty nagrywania. O Jezu, przegram. O, wygrałem. Mam tylko ten cztery minuty nagrywania, a jak widzicie, to będzie bardzo krótki odcinek, bo te początkowe, o, teraz dużo lepsze, ale to ja seta nie miałem, ale dwusetny to zakładam. No, jak będę miał gdzieś około dwusetny level, to zacznę wybierać pieniądze. No. I wiecie, patrzę. No. I piszcie, z czego byście chcieli mieć serię w komentarzach. W rankingu tak to jestem pięćset pięćdziesiąt sześć w lidze jestem. E, w czempionie mnie nie ma. Więc wiecie. W drużynie jest trzysta trzydzieści. O, siódmy. Turniej tygodniowy jestem, który... Ojejciu, gdzie źle. czterysta, a honor to jestem trzysta siedem, honor drużyny trzysta cztery, a właśnie o tym powiem. I pokażę wam, co ja miałem pokazać. Top jeden, top pięć wam pokażę wszystkim. Z tego, z tego, z tego, te, z, te, z tego yy, P L-u.
Bo to było moje konto, są od brata, znaczy się było brata konto, więc oddał mi. No tu jest top jeden. Dla mnie jest bardzo pro. Na P jeden też miałem konto, ale nie mam, bo usunąłem. Pierwszy był czterysta dwudziesty ósmy Azrael, tu miał staty, statystyki po y, dwa tysiące, tu po dwadzieścia tysięcy, sorry, dwadzieścia tysięcy, tu miał trzydzieści tysięcy, sił miał chyba dwadzieścia jeden tysięcy, coś około. I tak to wygląda. Tu mamy top dwa, też bardzo dobry dla mnie. Ja mam, mam <laughs> statystyki minus sześćdziesiąt cztery tysiące statystyk, więc y, jak widzicie, to tu są, tu grają takie no life'y, brzydko mówiąc, ale ten Niko pozdrawiam, Zgin też pod, pozdrawiam, Superwoman bardzo pozdrawiam. Y, to jest mój, no jak to powiedzieć, mojego brata, kolegi, kolega, jak to wam powiedzieć, gra. Tu pozdrawiam serdecznie Alica, El, Alicję, Alicję zero dwa zero dwa zero. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo Ligi Mistrzów Setma. No i jak widzicie, no to tak jeszcze Kasia zero dwa zero dwa. Pozdrawiam bardzo też. Jak widzicie, też są bardzo dobrzy. No to to by było na tyle chyba. Następnym ra-, następny odcineczek będzie y, dłuższy, dużo dłuższy.
No jak widzicie, czepiają się mnie ludzie, że nagrywam. Na razie nic nie biorę, nie mam pieniędzy, mam tylko jedną oponkę. Wcześniejsza moja drużyna to była taka, już wam mówię. Nie wiem, tu gdzie nie byli. O, tu jest. Jakiś niepokonani wyrąbiści, to słabsza duża drużyna mojej. On do mnie pisał, że dlaczego odeszłem i takie tam. No ja powiedziałem, no bo po prostu tam. No to wie, wiecie. To, to by było na tyle. Kłaniam się nisko po same kule. Cześć. Zostaw łapkę w górę, komentuj, subskrybuj, by być na bieżąco. Cześć.